Dzisiaj zaczniemy sobie od rolowania mięśni kulszowo-goleniowych, czyli mięśnie tylne uda. Potrzebujemy do tego piłeczki, jakiejś skrzyni, jakiegoś podwyższenia. Siadamy sobie na skrzyni, kładziemy sobie piłeczkę pod udo, zaczynamy sobie, możemy zacząć tutaj proksymalnie od kolana. Kładziemy sobie piłeczkę pod udo, delikatnie dociskamy sobie nogę do piłeczki, wykonujemy ruch w biodrze hip hinge, czyli nie garbimy się, plecy są wyprostowane, delikatny skłon tułowia do przodu. W tej pozycji skłonu do przodu tułowia wykonujemy sobie ruch wyprostu kolana do siebie, na chwilkę utrzymujemy tą pozycję i powrót. Możemy sobie na jedną pozycję wykonać takich 8 ruchów góra-dół. Chcemy, żeby ten ból podczas wyprostu w kolanie delikatnie zmalał. Po tych 8 powtórzeniach możemy sobie delikatnie piłeczkę podnieść do góry, bliżej biodra. Znowu dociskamy sobie udo do piłeczki i znowu wykonujemy ruch w kolanie do góry i góra-dół. Pamiętajmy o tym, żeby plecy były w miarę wyprostowane, żeby nie garbić się, tylko tutaj ten ruch, tak jak przy martwym ciągu, wykonać sobie i wtedy lecimy sobie ruch góra-dół. Chcemy, żeby tutaj poczuć mocne napięcie pod piłeczką na tylnej części uda.